Siemano, z tej strony Czajnik. To trzeci odcinek Minecraft na modach, tak. Co robię? Tworzę sobie tutaj farmę zboża i czegoś innego. Na razie taką małą zrobię, tylko jeszcze będę musiał wiaderka zrobić z wodą. I no. Co jeszcze chciałem dzisiaj zrobić? Jeżeli bym zdążył, to na mapie jest tam, jak widzicie, tam po tamtej stronie taka kulka, nie? To tam jest ten taki dungeon. To bym poszedł na niego. <clears throat> Jest on dosyć, dosyć duży. No i mam nadzieję, że to się uda, nie? Ale najpierw tutaj chcę zrobić właśnie tą małą kopalnię, a mi laguje strasznie. 3 FPS tylko. Ale dobra, uda się na pewno. Muszę iść włożyć trochę rzeczy. No, jestem w innym miejscu też, jak widzicie. W odcinku szłem dosyć dużo. Gdzie one są tam? To jest no, 3000 kratek, a tutaj jest chyba 4 nawet, no. Dobra. Jeżeli mówię, tak jak zdążymy, to pójdziemy na ten dungeon tam, a jak nie, to nie. Czego tu weźmiemy sobie? Jeszcze magazyn potem zrobimy, ale to już może nie dzisiaj chyba. O kurwa, pojebało mi się, sorry, że przeklnąłem teraz. Ktoś mi pisze na Skype'ie, znaczy na Facebooku. Jeszcze... No, a nie, chyba jest. To sobie na razie. To damy tu. Dobra, tu. Tylko wezmę to, to. No nawet wizję mam takie lagi, ale nagrywam, nie? Znaczy miałem ci. Dobra. Wiecie co, ja spróbuję trochę, spróbuję ogarnąć te lagi, a jak nie dam rady, no to będę grał lagami. Zaraz wracam. Ten tak zbytnio nie ogarnąłem tych lagów, bo mam dalej tyle FPS, ile miałem.
No, co tu powiedzieć jeszcze nie? Próbuję robić, co się da, ale chyba będę miał jeszcze mniej FPS-ów, niż miałem. No jeszcze bardziej laguje. Zmienimy to na... Znaczy jak tak na laptopie, no to wiecie, nie? Takie nagrywanie. W jednym miejscu jest 30 FPS-ów, w jednym jest 5, nie? <clears throat> No, tak to zrobiłem. Na razie. Na razie tu nic więcej nie ma, żeby coś tam. No i co teraz? Dwa razy padłem, bo mnie zabił taki elf tutaj, co bym polecił, nie? Dobra. To idziemy tam na ten dungeon. Tylko w którą on był stronę? On był w stronę tamtą. Czyli tak bym musiał iść. Przy tym renderowaniu mam chociaż mniej lagów. Mam nadzieję, że będzie super u was to widać. Będę kupował nowego komputer, bo na razie nagrywam na laptopie. No taki teraz lag mega. Czyli, o ile się nie mylę, to chyba to nie jest taki wielki dungeon, tylko to mniejszy, ale coś mi się z daleka wydaje, że to jest ten dosyć większy. Teraz już dostałem takiego laga, ludzie, że masakra i dalej mi tak laguje. Chyba nie będę kręcił odcinków przez dłuższy czas. No to jest masakra, żebym miał takie lagi, chyba że ogarnę jakiś... Chyba że coś ogarnę, żeby zmniejszało lagi, bo mam Optifine'a. No i tak to mi o dużo nic nie zmniejszyło. Fuck! Nie mam mleka, nie mam mleka, nie mam mleka. Fuck! Fuck! Powiem wam tak. Poziom pierwszy przeszłem. <laughs> Mi się nie opłacało nawet, kurde. 18 level na nich bił. Dobra, czekajcie. Tu było jeszcze przejście w górę. Czyżbym tu słyszał samych szkieletów?
Fucking shit. Fuck. Dawaj cię tu wjeżdżam, wjeżdżamy. Fuck! Fuck! Dobra, już jestem z powrotem. Trudne to jest, kurde. Jeszcze creeper mi tu wywalił. To jest masakra takie. Tylko że na górze jest taki boss, że wątpię, żebyśmy dali radę. Ale jeden plus jest z niego taki, że lecą z niego diaksy. A, dobra, dajesz. Dajemy, dajemy. Jest, zniszczony. Fuck, shit, fuck. Fuck, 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 fuck. Przerwa. Udało się. Ale prawie że wyspał, nie? Ja pierdzielę. Ostatni poziom robię. Bo tutaj jest za dużo tych pająków, kurde, a nie lubię ich. Chyba że jaskiniowych już nie... A, jednak są jaskiniowe. Aj, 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 aj. Masakra, nie umiem... Kurde, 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 nie wyjdę tu z nim, przez nich. Ja jeszcze z łopatą do mnie przyszedł. Jest. Jest, udało się. Ach. Ale jest ten kozak. Ach, kurde. Chwilę, niech mi odrośnie życie. Jeszcze ile zostało z tego? 6. Co najmniej.
Mógłbym trochę skłamać i bym zrobił sobie hop i mam jeden z głowy. Dobra. Wywalimy jajka. Jezu, nie, hopy. Hopy! Bez nerwów, co wy chcecie, hopy? Co chcecie, hopy, hopy, Hopy. Nie, nie dam się, nie damy się, nie damy się, nie damy się tak łatwo nie dajemy, nie dajemy się tak łatwo, ludzie, nie. Robimy ostatni pokój i koniec. No, idę szybko do góry. Co nas tu czeka? Szkielety. Nie, nie, nie. Czekajcie, bo muszę powywalać tutaj co nieco. Żeby zabrać takie, wiecie, lepsze itki, nie? No chodź tu, podejdź tu. Co, boisz się? Chodź tu, no, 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 no. Dobra, to w tym odcinku będzie na tyle. Cześć.